Cześć, witajcie, z tej strony Kuba1qba. W dzisiejszym odcinku po raz kolejny testujemy chińskie gadżety z AliExpress i to zarazem jest już ostatni odcinek z chińskimi gadżetami z AliExpress w tym miesiącu. Na kolejne gadżety z AliExpress będziecie musieli poczekać do października. Oczywiście we wrześniu mamy zaplanowane jeszcze jedne chińskie gadżety z Temu, a także kilka pojedynczych produktów z AliExpress się nam tutaj przewinie. Na dzisiejszy odcinek przygotowałem znowu 5 produktów, które myślę, że Was zaciekawią. Bez przedłużania przechodzimy sobie do pierwszego z nich. Pierwszy gadżet jest to polerka od Gisama. Gisam jest to marka popularnych elektronarzędzi na AliExpress, tak samo jak Banggood ma Drill Pro i testowaliśmy trochę tych narzędzi. No to na AliExpress są te same albo bardzo podobne elektronarzędzia, tylko że nie z logiem Drill Pro, a właśnie z logiem Gisama. Jeszcze pewnie parę tych elektronarzędzi Gisama w najbliższym czasie Wam pokażę, bo zamówiłem parę rzeczy, tak jak na przykład szlifierka oscylacyjna. Jest mi ona potrzebna do projektu Smart Przyczepy i akurat znalazłem taką fajną wersję na AliExpress. Obecnie czekam, aż do mnie przyjdzie, ale teraz nie o niej, dzisiaj zajmujemy się tą polerką. Słuchajcie, idealnie się składa, bo zobaczcie, jak wyglądają reflektory w moim samochodzie. Już od dawna miałem je spolerować, przez nie naprawdę nie widać nic. Jeździć w nocy tym samochodem to strach. No i mam nadzieję, że ta polerka z AliExpress właśnie mi w tym pomoże. Polerka kosztuje 130 zł w wersji bez akumulatorów oraz 167 w wersji z dwoma akumulatorami. Oczywiście to działa na akumulatory od Makity i te akumulatory, które są w zestawie, są to tanie podróbki. Tutaj to jest tak samo jak w przypadku narzędzi Drill Pro. One są bardzo słabe i trzymają chwilę. Jeżeli chcecie mieć porządny akumulator, no to kupcie wersję bez akumulatorów i dokupcie akumulator Makity. Ja akurat wziąłem tą wersję z akumulatorami, aby przetestować, czy te podróbki Gisama będą trochę lepsze od tych Drill Pro. Zakładam, że to jest to samo, tylko z inną naklejką, no ale z racji tego, że nie zamawiałem wcześniej tych akumulatorów Gisama, no to wziąłem wersję właśnie z akusami. Rozpakujmy to sobie i zobaczmy, co jest w zestawie. Tak prezentuje się cały zestaw i słuchajcie, ja naprawdę jestem w szoku, bo jest on mega bogaty. Tu jest wszystko, czego potrzebujemy do polerowania. No prawie wszystko. No ale jeśli chodzi o końcówki i nakładki, to jest tu naprawdę bardzo różnorodnie. Zacznijmy sobie omawianie po kolei. Najpierw samo urządzenie, jakość wykonania całkiem dobra, no tak klasycznie jak na chińskie elektronarzędzie, nie ma tutaj się do czego przyczepić. Z tyłu mamy miejsce na standardowy akumulator Makity, a także jakiś wyświetlacz ze wskaźnikiem, nie wiem czy naładowania, czy obrotów, bo podobno to ma 8 biegów, więc być może, że będą to obroty. To zobaczymy w praktyce. Polerka ma już założony podstawowy pad z rzepem. Ten pad jest tylko jeden w zestawie i to trzeba brać pod uwagę, bo one niestety się niszczą przy pracy, a w szczególności przy ich krawędziach. W ogóle dziwne, że to jest przykręcone na zwykłego krzyżaka, a nie na żaden sześciokąt. No ale tutaj też nie będziemy uzyskiwać jakichś dużych obrotów, jak na przykład w szlifierce kątowej, więc pewnie producent słusznie to zrobił, bo w tym przypadku nie ma to po prostu dużego znaczenia. No i dzięki temu też te pady będzie nam łatwiej zmieniać. Dalej akumulatory i ładowarka. Jeśli chodzi o ładowarkę, to powiem Wam, że dziwna sprawa, bo nie ma tutaj napisane, jakiej jest ona mocy. Jedyne, co tutaj mamy napisane, to input AC 100 do 240 V, 50-60 Hz. No szkoda, że nie wiemy, z jakim prądem będzie to ładować nasze akumulatory. W przypadku Drill Pro te ładowarki mają od 800 mA do 1,5 A, więc przypuszczam, że tutaj też jest coś w tym przedziale. Napięcie tych akumulatorów znamionowe jest to oczywiście 18 V, no bo to jest kompatybilne z Makitą. Natomiast na samych akumulatorach również o napięciu nie ma ani słowa.
Tak samo jak nie ma tu ani słowa o ich pojemności. Jedyne co jest to 198 VF, co w praktyce, jak już Wam wiele razy mówiłem, nie oznacza nic. 198 VF jest to jedynie nazwa akumulatorów i w żaden sposób nie przekłada się to na ich napięcie ani pojemność. Za chwilę je sobie naładuję i zobaczymy, na ile one wystarczą. Idąc dalej, w zestawie znalazły się jednorazowe rękawiczki. W sumie bardzo fajnie, że się one tutaj znalazły, no bo podczas polerowania mamy kontakt m.in. z pastą polerską, więc fajnie, że mamy tutaj rękawiczki, bo zabezpieczają one nasze dłonie. Dalej jest tutaj oczywiście rozpałeczka do grilla, dołączona do kolekcji. No i coś, czego obecność mnie zdziwiła, to słuchajcie, jest fartuch. Poważnie, dostajemy w zestawie fartuch, żeby nie pobrudzić się pastą ani brudną wodą. Bardzo miło, że producent tak się tutaj o nas zatroszczył. Jeżeli chodzi o końcówki, to na początku widzimy tutaj standardowe białe futerko, które jest do grubszego cięcia. Używamy go z pastą cutting, nie z finiszówką. Dalej mamy takie szare czy ciemnoniebieskie futerko, które pełni bardzo podobną funkcję, ale jest ono odrobinę delikatniejsze. Dalej mamy tutaj dwie takie jeszcze delikatniejsze końcówki już do finiszowania i nadawania połysku, używane właśnie z pastą finish. Fajnie, że są dwie sztuki, one są w innych kolorach, natomiast pełnią oczywiście tę samą funkcję. Dalej mamy coś, co przypomina maseczkę z czasów covidowych, służy to do rozprowadzania powłok, takich jak na przykład wosk. Dalej są tutaj dwa gąbkowe pady, które przyczepiamy sobie na rzep do naszej polerki. Możemy ich oczywiście używać razem z tymi nakładkami na gumkę, ale również samych. Ta z przetłoczeniami będzie bardzo fajna do finiszu, ta będzie cięła trochę grubiej, ale ogólnie bardzo dobrze, że się one w zestawie znalazły, no bo na przykład tego do rozprowadzania powłok bezpośrednio na rzep bym nie założył. To jest tak cienkie, że rzep porysowałby nam całe reflektory. Oprócz tego jest tu jeszcze standardowe białe futerko, tylko że o wiele grubsze i ono również służy do tego, aby przyczepić je już bezpośrednio na rzep. Do tego padów akurat stosować nie trzeba. Mamy tutaj również jeszcze jeden zwykły papier ścierny, natomiast jest to 120, więc do reflektorów absolutnie się to nie nada. Na koniec zwykła ściereczka do przecierania albo zbierania wody. Również miło, że się ona w zestawie znalazła. Dobra, wszystko jasne, to teraz nie pozostaje nam nic innego, jak jeszcze dokupić pastę polerską i papiery. Może od razu uda mi się też kupić lakier bezbarwny, żeby to później zabezpieczyć, ale nie jestem pewien, czy go dostanę w budowlanym. No ale to najwyżej możemy zrobić później. No i po tym myślę, że będziemy mogli przystępować do próby naprawienia tych reflektorów. Całą pracę rozpoczynam od oklejenia miejsc wokół lamp za pomocą taśmy. Teraz nasze reflektory odtłuszczam i przecieram szmatką. Teraz biorę sobie papier wodny 800 i nakładam go na gąbkę. Następnie dokładnie szlifuję całą powierzchnię. Po kilku minutach przerzucam się na papier 1200 i znowu po kilku minutach na 2000. Podczas szlifowania cały czas zwilżam reflektory wodą. Teraz nanoszę pastę polerską i zaczyna się cała zabawa. Najpierw lecimy z białym futerkiem. Następnie nakładka niebieska. Teraz płaski pad pomarańczowy, a następnie pad z wytłoczkami.
Na zakończenie profilaktycznie jeszcze ta niebieska końcówka do powłok, mimo że obecnie nic tutaj nie nanosimy. No i voilà, różnica ogromna. Tu możecie zobaczyć różnicę w efekcie przed i po. Teraz pozostaje nam zrobić to samo z drugą lampą, aby was nie zanudzać, to nie będę wam już tego całego procesu pokazywać, tylko pokażę wam od razu gotowy efekt na obydwu reflektorach. Na koniec pozostaje nam jeszcze to wszystko zabezpieczyć lakierem bezbarwnym. I ja wiem, że po zabezpieczeniu lakierem te reflektory jeszcze delikatnie nam się zmatowią i to będzie wyglądać finalnie gorzej niż przed jego naniesieniem. No ale mimo wszystko warto to zrobić, aby nie były one za chwilę znowu żółte. Efekt finalny, jak dla mnie ekstra. Teraz w nocy widać już dużo więcej. No i teraz jeszcze pytanie jak z akumulatorami, bo wiem, że będziecie tego ciekawi. Jeden akumulator wystarczył nam na jedną całą plus połowę drugiej lampy. To jest naprawdę świetny wynik, biorąc pod uwagę, że ten akumulator nie był do końca naładowany. Po prostu nie zdążyliśmy go naładować całego przed testem. Przypuszczam, że gdyby był on cały naładowany, to spokojnie obydwie lampy byśmy na jednym wyszlifowali. No ale że w zestawie mieliśmy dwa, to nie był to żaden problem. Ja tu się przygotowałem, normalnie wziąłem jeszcze z 5 akumulatorów od Drill Pro. Myślałem, że będą szybko padać, a okazuje się, że nie. To urządzenie nie potrzebuje wcale dużo prądu i nawet na tych chińskich akumulatorach bez problemu sobie radzi. Kolejny gadżet kosztuje 36 zł plus 11 zł wysyłka. Tutaj niestety nie ma darmowej wysyłki. No chociaż są też oferty z darmową wysyłką tego produktu, natomiast wtedy kosztuje on już około 5 dych. Także bardzo podobnie wychodzi, niezależnie od tego, z której oferty to kupicie, no to około 5 dych trzeba na to wydać. No i cóż to takiego jest? Jest to oczywiście uniwersalny klucz. Rozpakujmy to sobie. Tak się to prezentuje. Powiem Wam, że te uniwersalne klucze są w bardzo różnych wersjach. To jest akurat model SS001 Pro i charakteryzuje się on tym, że jest stosunkowo gruby, więc na przykład do takich standardowych zamków jak u mnie w domu się to nie nadaje. Już próbowałem. No ale może uda nam się tym otworzyć jakiś inny zamek, na przykład w samochodzie. Ale też obawiam się, że do samochodu może być to jednak trochę za krótkie. Zobaczymy. Jeżeli chodzi o zasady działania, no to w teorii jest ona prosta, w praktyce trochę trudniejsza. Zobaczcie, to jest napinacz, który się rozkłada. Gdy klucz włożymy sobie do zamka, oczywiście musimy go napiąć. No i tutaj za pomocą tej planszy musimy wcisnąć wszystkie zapadki. Potem nasz zamek za pomocą napinacza wystarczy przekręcić i otworzyć. Fajny gadżet w przypadku, gdy na przykład zgubimy klucz, no ale warunek jest taki, że musimy mieć ten gadżet w takiej wersji, która jest kompatybilna akurat z naszym zamkiem. No i przede wszystkim potrafić z tego korzystać, bo w teorii to jest faktycznie proste, a w praktyce już nie do końca. Wziąłem to jako taką ciekawostkę, dlatego że jestem ciekaw, czy uda mi się tym otworzyć jakikolwiek zamek. Pewnie nie, ale spróbujmy. No i próbowałem, słuchajcie, z moim samochodem, samochodem sąsiada i niestety nic. Okazuje się, że w przypadku zamków samochodowych zapadki są z reguły i od góry, i od dołu, co skutecznie uniemożliwia nam skorzystanie z tego gadżetu. Finalnie nie udało mi się tym otworzyć żadnego zamka, na przyszłość będę musiał zamówić sobie do testu wersję mniejszą i spróbować z zamkami od mieszkania. Przed Wami kolejny gadżet, jego cena regularna jest to 30 zł, natomiast teraz do końca tygodnia jest promka i na BlickSafe'ie można wyrwać go za zaledwie 6 zł.
I co to takiego jest? Ano jest to kabel, za pomocą którego podłączymy nasz telefon do telewizora. Testowaliśmy już parę takich gadżetów typu AirPlay do bezprzewodowej transmisji ekranu naszego telefonu na telewizor, ale z reguły było z nimi coś nie tak, albo w ogóle nie działały, albo kolory były jakieś dziwne, albo proporcje ekranu nie takie. Już od dość dawna szukałem sprawdzonego sposobu, aby móc wyświetlać ekran z telefonu na telewizorze. No i teraz wpadłem na pomysł, że może taki zwykły kabel Lightning na HDMI rozwiąże sprawę. Zwłaszcza że teraz kosztuje on śmieszne pieniądze, można go kupić, tak jak powiedziałem, za zaledwie 6 zł. Także myślę, że warto sprawdzić, czy to będzie faktycznie działać. Kabelek ten jest dość długi, bo 1,5 metrowy, jego jakość wykonania całkiem niezła. Wygląda na dość twardy i gruby. Z jednej strony mamy oczywiście wtyczkę HDMI, którą podłączamy bezpośrednio do telewizora, a z drugiej wtyczkę Lightning do telefonu. I to, co jest w tym gadżecie bardzo fajne, to że nie wymaga on żadnego zewnętrznego zasilania, bo w przypadku tych wszystkich AirPlayów musieliśmy jeszcze podłączać dodatkowe zasilanie z portu USB, a tutaj po prostu jedna wtyczka do telewizora, druga do telefonu. Sprawdźmy, czy będzie to działać. Podłączyłem telefon do telewizora i tym razem zadziałało to bez problemów, o dziwo, bo pamiętam, że zawsze z tym klonowaniem ekranu były jakieś jaja, a teraz po kablu połączyło się to od razu i bez żadnych problemów. Automatycznie po podłączeniu telefonu, jak widzicie, tutaj nam wykryło AirPlaya i on sam się załączył, my nie musieliśmy nic robić. Jeżeli chodzi o płynność i opóźnienia, to jak widzicie one występują, ale nie są jakieś ogromne, da się przeżyć. Jeżeli chodzi o zdjęcia i filmy z galerii, wyświetlają się one bez problemu. Zobaczcie, na całym ekranie nie mamy tutaj już tych pasków po boku. Na telefonie widzimy informację, że jest włączone klonowanie ekranu, no i na telewizorze mamy cały ładny obraz. Sprawdźmy jeszcze, jak będzie z dźwiękiem. No i jak się okazuje, dźwięk gra przez nasze kino domowe, przez naszego Poseidona i również wszystko tutaj działa. Jeszcze ostatnia rzecz, którą chciałem sprawdzić, to czy na YouTubie dźwięk będzie synchronizować się z filmem. Planem masa schnie dość szybko, natomiast i tak będziemy przecierać ją już następnego dnia.
Zobaczcie, jakie bogactwo się przelewa, kurna. W domu chleb ze smalcem, a tyle masy wyrzuca. Piękna robota.
Dobra, wszystkie listwy boczne mamy już założone, także teraz zajmiemy się górnymi. No i jak widzicie i słyszycie, wszystko się zgrywa. Oczywiście zdarzają się tutaj na YouTubie drobne przycięcia i lagi, jakość też nie jest może najwyższa. Oczywiście no nie będę tego wykorzystywać do oglądania YouTube'a przez telefon, dlatego że telewizor ma już wbudowanego YouTube'a, zawsze można włączyć YouTube'a przez PlayStation i wtedy macie pełną jakość. Tutaj wiadomo, będzie ona trochę gorsza. Bardziej ten gadżet ma służyć właśnie do pokazywania zdjęć na telewizorze i jak najbardziej się on do tego nadaje. Także podsumowując, w końcu znalazłem urządzenie, które faktycznie z tym AirPlayem sobie radzi. No minus jest taki, że po kablu, to prawda, ale to przynajmniej działa. Gdy chcę pokazać teraz rodzinie czy znajomym zdjęcia z telefonu, to mogę to bezproblemowo zrobić. Więc jak za 6 zł to gadżet ekstra. Także ja sobie tutaj mój kabel za telewizorem zostawiam i na pewno gdy będę potrzebować, to po prostu po niego sięgnę. Kolejny gadżet jest to case do Maca Mini, który z Maca Mini robi Maca Pro. No przynajmniej wyglądowo w pomniejszonej wersji. O co tak naprawdę z tym gadżetem chodzi? Zobaczcie, ja na co dzień korzystam z Maca Mini z M4 Pro i te Maci Mini ogólnie są teraz dość popularne, dlatego że w najniższej konfiguracji da się je kupić za 3000 zł.
Są to w tym momencie jedne z bardziej opłacalnych Maców, więc ludzie po prostu je kupują. Tylko mają one jeden podstawowy problem. Mianowicie włącznik do tego komputera <laughs> jest, słuchajcie, tutaj od dołu z tyłu. I żeby go włączyć, muszę wkładać tam rękę, przechylać cały komputer i dopiero mogę nacisnąć na przycisk. Na dłuższą metę, no niestety, ale jest to strasznie wkurzające. Natomiast na AliExpress są obudowy, które ten problem rozwiązują i na przykład w przypadku tej obudowy za 35 zł zobaczcie, że mamy przycisk po prostu pod portami USB typu C. No i z tych portów i włącznika robi się nam wtedy taka śmieszna buźka. Ja jednakże wybrałem sobie tą droższą wersję, no bo po pierwsze to fajniej wygląda, a po drugie Mac jest wtedy w pozycji stojącej, pionowej, no i tym samym zajmuje też mniej miejsca na biurku. Za chwilę spróbuję sobie tutaj mojego Maca włożyć, natomiast najpierw oczywiście zobaczmy sobie, co jest w pudełku. O, tutaj z tego co widzę na pudełku są też różne wersje kolorystyczne, zobaczcie. Możemy sobie wybrać różne kolorki, no co prawda ja na AliExpress widziałem tylko ten podstawowy szary, no ale może gdzieś indziej da się kupić też te kolory, które są na pudełku, zapewne tak. Obudowa prezentuje się w taki sposób, w zestawie do niej mamy śrubokręcik, no bo oczywiście musimy ją sobie najpierw rozkręcić, włożyć tam komputer i dopiero zamknąć z powrotem. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, to jest całkiem nieźle. Zobaczcie, że w środku nasza obudowa wyłożona jest taką pianeczką, po to, aby nasz Mac po prostu się tam nie rysował. Dobra, zaczynamy sobie od wykręcenia śrubek. Z tego co widziałem, to w zestawie były też trzy zapasowe razem z tym śrubokrętem, ale raczej nie będziemy ich potrzebować, no bo tutaj z tego co widzę w obudowie wszystkie są już wkręcone. Ok, no i teraz myślę, że możemy spróbować włożyć do środka komputer. No i w taki sposób prezentuje się to po założeniu obudowy. Zobaczcie, że mamy tutaj otwór na wyeksponowanie logo Apple. Dostęp do wszystkich portów jest świetny. Oczywiście z przodu mamy dwa razy USB typu C, port mini jack, a także dioda informująca o statusie. Jeżeli chodzi o tył, tutaj również dostęp do wszystkich portów jest bezproblemowy. Z tej strony oczywiście chłodzenie jest odkryte, także z wentylacją nie będzie problemu. No i przede wszystkim mamy łatwy dostęp do przycisku Power. Także gadżecik ten jak najbardziej spełnia swoją funkcję. Wszystko sobie podłączyłem i teraz, gdy chcę włączyć komputer, to nie muszę już tego wszystkiego podnosić do góry i przesuwać, tylko wystarczy, że sięgnę ręką tutaj i komputer włączony. Także ja na pewno będę z tego korzystać, a teraz już bez przedłużania przechodzimy do kolejnego gadżetu. Ostatni gadżet jest bardzo prosty i jego regularna cena jest to 16 zł, natomiast obecnie tej promocji do końca tygodnia możecie wyrwać go za 3,50. Co to jest? Tak jak powiedziałem, bardzo prosty gadżecik, a mianowicie podszafkowy uchwyt na ręczniki papierowe. Nie jest to żaden chiński plastik, tylko zobaczcie, że całość wykonana jest z aluminium. Mamy tutaj możliwość przyklejenia tego na przyklejkę albo przykręcenia na wkręty. Jakość wykonania jak najbardziej ok. Ja na początku spróbuję to przykleić sobie pod szafkę właśnie na tą przylepkę, która jest w zestawie, a jeżeli nie będzie się to trzymać, no to po prostu wkręcę wkręty, dlatego że szafka i tak jest z płyty wiórowej, także bez problemu można do niej łatwo coś przykręcić. Także idziemy z tym do kuchni. Zobaczcie, ja do tej pory ręczniki trzymałem na takim uchwycie, no Generalnie dawał on radę, natomiast zobaczcie, że zajmuje to niestety dość sporo miejsca na półce. Teraz z naszym uchwytem będziemy mogli powiesić sobie ręczniki bezpośrednio pod szafkami, natomiast nie chciałbym ich wieszać bezpośrednio pod szafkami, ponieważ mam co do tych szafek tutaj plany, a mianowicie zamówiłem na AliExpress bardzo fajny zestaw lampek kuchennych, które w kolejnym odcinku z chińskich gadżetów będziemy sobie tutaj montować. Dlatego też wpadłem na inny pomysł. Zobaczcie, mam tutaj taką skrzyneczkę z Ikei, w ogóle mam tutaj więcej takich skrzyneczek, no nieważne. No i postanowiłem zamontować nasz uchwyt pod jedną z nich. Na razie jest to tylko przyklejone, czy będzie się to trzymać, tego nie wiem. Natomiast na razie nurtuje mnie co innego, mianowicie czy tak wielkie ręczniki jak te tutaj w ogóle się na ten uchwyt zmieszczą. Dobra, jakimś cudem się zmieściły, teraz póki ta rolka jest taka duża, pewnie będzie problem z ich wyciąganiem jeszcze przez chwilę, zobaczmy. Chociaż nie, no jakoś to idzie. No i teraz ręczniki te zajmują zdecydowanie mniej miejsca, na razie uchwyt trzyma się na przyklejkę, jeżeli w przyszłości spadnie, no to po prostu go przykręcę. Póki się trzyma, to niech się trzyma. O, tutaj swoją drogą Wam pokażę, że <laughs> cały czas piję herbatkę z naszego magicznego czajnika. Ona cały czas ma 75 stopni i cały dzień ciepła herbatka. To jest naprawdę jeden z bardziej praktycznych gadżetów, które ostatnio testowaliśmy, bo z tego czajnika korzystam teraz na co dzień. No i cóż, w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że gadżety się Wam spodobały. Jeżeli tak i chcecie więcej filmów z AliExpress, to koniecznie zostawiajcie łapkę w górę. No i cóż, w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeżeli gadżety się Wam spodobały i chcecie więcej odcinków z chińskich gadżetów z AliExpress, to koniecznie informujcie tym łapką w górę. Podsyłajcie w komentarzach propozycje, co teraz mam zamówić, a aby tych następnych filmów nie przegapić, suba również możecie zostawić. Na dziś ja już nie przedłużam, żegnam się z Wami, no i narka.